Siema wszystkim, to znowu ja. No jak myślicie, kto wiadomo, nie? Mariusz już serwa wyłączył. S. Ale nuda dalej. Że tak powiem. A więc tak, małe ogłoszenia są takie, że pomogło Mariuszowi ogarnąć Frapsa. Jutro być może zaczniemy swoją serię. Być może, to znaczy, że nie na pewno, ale może. To się jeszcze zobaczy. Postaram się jeszcze może jakieś intro. Czy coś w tym stylu. Ale znowu jak na razie nie ma co robić. Dobra, cóż. Z tej strony Smok pozdrawia wszystkich użytkowników SLR.pl. No to chyba na razie na tyle. Ech, trzeci filmik już dzisiaj. Wszystko przez te wakacyjne nudy. No. Nudy jak cholera, że tak powiem. Ta. To żegnam wszystkich. Nara.